Stan wyjątkowy w Polsce. Bum i stało się. Mamy w Polsce stan wyjątkowy. Ktoś powiedzieć może, że nie w całej Polsce, tylko we wschodniej części Polski, ale to nie do końca prawda, bo myślę, że mamy dziś w Polsce właściwie dwa stany wyjątkowe, a może nawet trzy. No ale po kolei. Refleksja pierwsza jest taka, że lata z jedynką na końcu obfitują w stany niezwykłe w Polsce. Jestem już starszawy, więc pamiętam taką niedzielę, rok też kończył się na jedynkę. Co to Teleranka, takiego programu telewizyjnego dla dzieciaków, nie było o 9 rano, bo generał Jaruzelski zrobił stan wojenny. Pamiętam to dobrze, bo byłem wówczas widzem Teleranka. A teraz Andrzej Duda robi stan wyjątkowy. Korci, żeby powiedzieć, że kaliber głowy państwa ma przełożenie na to, co owa głowa robi, czyli jaka głowa państwa, taki stan. No, u nas taki bardziej stanik, staniczek. Pesymiści mówią, że to przygrywka, taka próba generalna przed wyborami. Ja w to nie wierzę, ale warto zauważyć, że w wielu przypadkach pesymiści mieli rację, jeśli chodzi o poczynania obecnej władzy. Refleksja druga. Trudno już jest nas zdziwić. Niczemu prawie się nie dziwimy. No bo przez cały zeszły rok, no dobra, nie cały, tylko gdzieś tam od połowy marca, zmagaliśmy się z pandemią. Nie wolno tego, nie wolno tamtego. Ograniczaliśmy swobody obywatelskie i liczne były głosy, że tak nie można, że to bezprawnie, że jeśli tak drastycznie trzeba ograniczać prawa obywatelskie, to trzeba ogłosić, no, co takiego? Tak jest, stan wyjątkowy. Bo taka pandemia, co się zdarza raz na 100 lat, to właśnie stan wyjątkowy. Ale go nie wprowadzono. Powodów możemy się tylko domyślać. Były to zapewne i powody polityczne, wybory prezydenckie, i powody ekonomiczne, odszkodowania dla firm. Ale gdy dziennie umierały setki osób, to nie było to powodem wprowadzenia stanu wyjątkowego, czyli to nie stan wyjątkowy, tylko normalny, norma taka. A teraz mamy 30 ludzi, żywych, ledwo żywych, gdzieś na granicy polsko-białoruskiej i ogłaszamy stan wyjątkowy? Tych 30 ludzi w nie najlepszej, oględnie mówiąc, formie fizycznej jest zagrożeniem dla naszego ponad 30-milionowego kraju? Zagrożeniem takim, żeby wprowadzić stan wyjątkowy? I to nas nie dziwi? Tak, wiem, stan wyjątkowy na swych granicach ma też Litwa i jeśli się nie mylę, Łotwa. Ale to są malutkie kraje w porównaniu z nami. Tak, wiem, prób przekroczenia granicy było około 3000. Ale nie wiadomo, ile z tych prób to prób wielokrotne. Przecież mówi się o tym, że Polska Straż Graniczna wywozi tych ludzi z powrotem. Pewnie próbują jeszcze raz, no bo co mają do stracenia?
A najzabawniejsze jest to, że mamy specjalnego wicepremiera do spraw bezpieczeństwa. I wiecie co? On sobie teraz cały czas siedzi na urlopie. Tu się kraj wali, stan wyjątkowy, a wicepremier do spraw bezpieczeństwa się urlopuje. Powinien go premier wywalić z rządu na zbitą twarz. Dymisja błyskawiczna. Ale wiecie co? Nie da rady. Premier nie może zdymisjonować swojego zastępcy, nie ma szans. I to też już nas nie dziwi, prawda? To taka nowa normalność. I żeby było jasne, granic trzeba pilnować. Procesy migracyjne trzeba kontrolować. Ale to, co odstawiamy na tej naszej granicy, to szopka i spektakl niegodziwości. Uchodźcami można w Polsce straszyć jak mało czym. Uchodźców jako społeczeństwo boimy się szalenie. My, naród ponoć na wskroś katolicki. Kłaniają się głęboko uczynki miłosierne względem ciała, kogoś tam nakarmić, kogoś tam napoić, kogoś w dom przyjąć i tak dalej. Kłania się przypowieść o Samarytaninie. Trochę pomógł, nie? Przykazanie o miłowaniu bliźniego, jak siebie samego. I bardzo złowrogo brzmiące w kontekście naszego stosunku do uchodźców słowa mistrza: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. No, to chyba niektórzy powinni wręcz zamieszkać w konfesjonale. I na tym właściwie można by skończyć ten odcinek. Ale nie, bo mamy też dwa inne stany dość wyjątkowe. Jeden taki cichy i ostatnio trochę ukryty, ten związany z Discovery, z TVN-em i ze Stanami Zjednoczonymi. Na razie sprawa utknęła w Senacie, ale przecież już niedługo wróci do Sejmu. A potem zapewne na biurko prezydenta. Mówi się wśród optymistów, że on tego nie podpisze. Ale pamiętajcie, optymiści często się w Polsce mylą. Wiem to z własnego doświadczenia. A trzeci stan wyjątkowy właśnie nam się ujawnił w stosunkach z Unią Europejską. Na pieńku z rozmaitymi instytucjami europejskimi mieliśmy już od dawna. To zadarliśmy z jedną, to z drugą, to z trzecią. Właściwie to nie my zadarliśmy, ale nasz rząd. Ktoś się może słusznie oburzyć, że rząd, ale nie za bardzo nasz. No może nie nasz, ale rządzi u nas, nie? No to teraz zaczyna się chyba ta część Gwiezdnych Wojen, która się zwała The Empire Strikes Back. Imperium kontratakuje. Komisja Europejska ogłosiła, że wstrzymuje się z akceptacją Krajowego Planu Odbudowy, a bez tej akceptacji i bez wypłaty z Unijnego Funduszu Odbudowy cały pomysł na rozruszanie polskiej gospodarki, znany pod nazwą Polskiego Ładu, leży i po cichutku kwiczy. Jak sfinansować te wszystkie fajne pomysły? O ile trzeba by podnieść w Polsce podatki, by znaleźć na to wszystko środki?
Te unijne pieniądze są rządowi bardzo potrzebne, bo sytuacja finansów publicznych nie jest zbyt wesoła. Można czarować sobie kreatywną księgowością i pokazywać ładny budżet, upychając jednocześnie wydatki poza budżetem. Ale takie czary nie trwają długo. A Komisja Europejska zaznacza, że jeśli są wątpliwości co do praworządności w Polsce, jeśli rząd planuje usankcjonować poprzez atrapę Trybunału Konstytucyjnego wyższość prawa krajowego nad unijnym, to środki unijne nie są należycie zabezpieczone i możemy najzwyczajniej ich nie dostać. I co wtedy? A to już zależy od nas. Możemy uznać, że przynależność do Unii Europejskiej jest warta tylko tyle, ile strumień otrzymywanych stamtąd pieniędzy. Jeśli tak uznamy, to koniec pieniędzy oznacza koniec członkostwa w Unii Europejskiej i tak zwany polexit czas zacząć. Z wielu względów byłoby to dla Polski nieszczęściem. Ale jeśli tak sobie zażyczymy jako społeczeństwo, to tak się właśnie stanie. Pan Ziobro chętnie tym procesem pokieruje, żebyśmy szybko i sprawnie znaleźli się poza Unią Europejską. Z drugiej strony wielu Polaków kwestie praworządności mało obchodzą. Mało obchodzi ich sędzia Juszczyszyn czy Tuleja, nie obchodzi ich Izba Dyscyplinarna. No to może rodacy dojdą do wniosku, że nie warto tracić grubych milionów euro tylko dlatego, że ktoś chce mieć tę izbę i że ktoś inny chce sobie odstrzelić tego czy innego sędziego. Paradoksalnie więc cała nadzieja w tym, że Polaków praworządność nie obchodzi, ale pieniądze owszem tak. Może więc chcąc zachować pieniądze obronią praworządność, tak mimochodem przy okazji. To byłoby zabawne, ale i korzystne. Zanosi się na ciekawy okres. Materiałów na kolejne odcinki nam w najbliższym czasie nie zabraknie. Mam nadzieję, że nie zabraknie także Was, moich najlepszych słuchaczy. Do usłyszenia.